No, witamy, witamy w naszej telewizji z Olusiem w roli głównej.
Tak.
Dzisiaj przedstawimy Wam wszystkie monster trucki, jakie Oluś posiada.
Tak.
No, więc musimy je wymienić po kolei, jakie one są. Chodź no, Oluś. Proszę bardzo.
A pierwszy to jest Bone Shaker.
Tak. No. Drugi.
Twin Mir.
No.
Trzeci jest Darth Vader, Dark Jeep. Teraz jest Five Alarm, Smash Quad, Hanhower Dodge Charger, Night Shifter, Russian Or, Potty, Mega Rex, Bigfoot, Bone Shaker Biały, Iron Man, Scorpion, Hot Wheels Racing Number 1, Earth Shaker, Off-Ride Up, Roger Dodger, Hork, i Invader, Robert Shark, Tirk Tiger Shark, teraz jest Rhino, jest ten Jupiter, Twin Mir, Snakebite, Bigfoot, 32 Degrees, A51 Patrol, Zombie Rex, Shark Wreck, Holio, Race Ace, Demo Derby, Donkey Kong, Turk Terror, Very Delivery, 5 Alarm, Corvette, Camaro, Pirate Cruise, Skeleton Crew i Hork, Loco Punk, Bigfoot, Speed Bomber, Tax Subject, Psychedelic One, Backdoor Max D, Scooby-Doo, Sporcher, Hot Wheels Racing Number 1 następny, Invader, Operation Storm, Hot Wheels Racing Number 3, Milk Monster, to jest, nie wiem,
Nie wiesz, jak on się nazywa. No dobra.
Podium Crusher, Bigfoot, Kumasu Demo, The Hot Wheels Racing Number 4, Turtres, Camaro, Turk Terror, Demo Derby, Piranha i Spider-Man.
Aha. Wow.
Wszystkie.
Policzyłeś, ile ich mamy?
Tak. Ale my mamy 3 milion.
No dobrze. Nie, no milion to nie.
3 milion.
Aha, jeszcze jednego pominęliśmy. Jeszcze jednego pominęliśmy.
A przecież on się patrzy, który wygra.
Aha, no ale jak on się nazywał? Ten Jeep?
Safari i Motowarus, one się sobie i
Dobra. Dobra, i to by było na tyle. Potem następny filmik będzie,
on też się patrzy.
jak się ścigają. Dobra, to kończymy na razie. No to powiedz, że było miło.
O, no to jest pałaczowy karton niebieski, pałaczowy, niebieski, czarny, pałaczowy i pałaczowy.
Tak, dobrze. Dobra.
A to jest czarny.
Mhm, dobrze.
Ej, co to jest żółty tutaj? Żółty tutaj, żółty tutaj.
Tak. Mhm, na kamerze. Dobra, dobra. W takim razie zapraszamy na następny odcinek i mówimy Wam bye.
A,
Tak?
tak, ale tutaj.